Już przekwitły kasztanowce, pięknie pachnie kwiat akacji. Upał śmiało się zakrada, coraz bliżej czas wakacji. Dzieci dni już odliczają, by zawołać żegnaj szkoło. Nim we wrześniu powrócimy, lato spędzimy wesoło. Na nas czeka morze, lasy, duże miasta, małe wioski. Wiwat lato i wakacje, wiwat cudny czas beztroski. Ale zanim cudny lipiec wszystkim w krąg zawróci w głowie, pojawiają się znienacka tajemniczy dwaj panowie. I do pracy wyruszają, czy to dnie, czy letnie noce, Ostrzegalski Jan, profesor, i Jan Ostrożnicki, docent. Mają jedną wspólną misję, przy niej rok kolejny leci. Jak bezpiecznie spędzić lato, uświadamiać wszystkie dzieci. I chociaż o zagrożeniach mówi się co roku więcej, to gdy lato się rozpala, mają pracy pełne ręce. Media, szkoła, taką wiedzę kładą w każdą młodą głowę. Lecz wystarczy chwila, moment i nieszczęście już gotowe.
Letni ranek, słońce, upał, pot oblewa całe ciało, które w jakiejś chłodnej wodzie bardzo by popływać chciało. Zatem Krzysio, który wczoraj zaczął pierwszy dzień kolonii, biegnie nad nieznaną rzekę, by zanurzyć się w jej toni. Rzeka swoją wodą kusi, nie ma na co czekać więcej. Już wziął rozpęd, już chce skakać, gdy ktoś chwyta go za ręce. Zaskoczony patrzy, kto to? Łobuz jakiś czy agresor? A to docent Ostrożnicki, Ostrzegalski też, profesor. Patrzą w oczy, palcem grożą. W końcu jeden się odzywa.
Czyś ty rozum swój postradał? Chcesz ostatni raz dziś pływać?
Zapamiętaj raz na zawsze to, co powiem, chłopcze młody. Nigdy nie skacz bez namysłu do nieznanej wcześniej wody.
Wymyślili dawno ludzie jedno niegłupie przysłowie, które chcę, żebyś na zawsze mocno zanotował w głowie. Że nóżki by nie złamała, gdyby nie skakała kózka.
A ty chcesz po jednym skoku nigdy więcej nie wstać z wózka?
Nudzi się u babci Kasia. Nie zna tutaj żadnych dzieci. Dobrze, że ma swój telefon, więc bez przerwy siedzi w sieci.
Tutaj łatwo kogoś poznać, tu bez przerwy ktoś rozbawia, a dziewczynka od tygodnia z jednym Tomkiem wciąż rozmawia. Pisał, że ma lat 12, jest więc Kasi rówieśnikiem. Też przyjechał na wakacje. Jego dziadek jest leśnikiem i pokazał mu, gdzie w lesie lisy mają swoją norę. Może Kasi to pokazać, gdy spotkają się wieczorem. Kasia czeka niecierpliwie, kiedy wreszcie słońce zajdzie, a myślami jest już w lesie. Kiedy małe liski znajdzie, zrobi takie super fotki. Potem się pochwali w domu. Nadszedł wieczór, więc dziewczynka wymyka się po kryjomu. Tomek prosił, by o wyjściu babci swojej nie mówiła. Może jej nie zechce puścić, może będzie się martwiła. A to przecież niedaleko. Pójdą, wrócą, po kłopocie. Już otwierać miała furtkę. Nagle patrzy, a przy płocie stoją dwie postaci, które nieraz zarywały noce. Domyślacie się, że byli to profesor oraz docent.
Dokąd, dziecko, się wybierasz? I nie próbuj nawet kłamać.
Do kolegi z internetu.
Do kolegi, w nocy, sama. Czy wiesz, że przed komputerem na przeróżnych stronach w sieci siedzą ludzie, którzy myślą o tym, jakby skrzywdzić dzieci?
Skąd wiesz, czy ten twój kolega też się do nich nie zalicza? Jeśli kogoś nie znasz, lepiej kontakt w necie ograniczaj i o sobie nie przekazuj żadnych ważnych wiadomości.
Żeby potem nie mieć wizyt jakichś nieproszonych gości.
Co potrafią uzbroić dzieci, rzecz po prostu niepojęta. Ciężka jest codzienna praca profesora i docenta. To pouczą kogoś, kto chciał palić ogień w środku lasku, reprymendę dadzą temu, co rowerem gnał bez kasku. I uwagę zwrócą tym, co na ulicy w nogę grają, i tym, którzy łobuzują, i rodziców nie słuchają. Uszu natrą tym, co męczyć chcą szczeniaki albo koty. Słowem, zawsze są na straży tam, gdzie kroją się kłopoty. Ale lubią swoją pracę i przyznacie chyba rację, dzięki rzeczom, które robią, bezpieczniejsze są wakacje. A gdy mają wolną chwilę, to podają sobie ręce i radochę z dobrej pracy wyśpiewują w tej piosence.
Czy z nami się zgodzicie? Czy nam przyznacie rację, że w szkole bez wątpienia najlepsze są wakacje? Wakacje pełne słońca, cudowne i bajeczne, lecz ważne, żeby były wakacje też bezpieczne.
Bo bezpieczeństwo, koleżanko i kolego, nie ma w świecie przecież nic ważniejszego.
Zatem kiedy przyjdzie lato, to uwagę zwróćcie na to, by uniknąć czegoś złego.
Bo bezpieczeństwo, młodzi przyjaciele, wydbajcie o nie, to naprawdę jest niewiele.
A gdy nadejdzie jesień, samych dobrych wspomnień kieszeń nam pokażecie, tak będzie weselej. Czy nam przyznacie rację, czy z nami się zgodzicie, że bez wakacji szare byłoby wasze życie? Wakacje czas cudowny, tu nie ma co się kłócić, lecz najważniejsze, żeby bezpiecznie z nich powrócić.
Uważajcie na siebie.
Pilnujcie się opiekunów.
Nie nawiązujcie zbyt szybko relacji z nieznajomymi. Bądźcie ostrożni nad wodą.
Bawcie się świetnie, korzystajcie z wakacji.
I wracajcie bezpiecznie, cali i zdrowi.
Czy z nami się zgodzicie? Czy nam przyznacie rację, że w szkole bez wątpienia najlepsze są wakacje? Wakacje pełne słońca, cudowne i bajeczne, lecz ważne, żeby były wakacje też bezpieczne.
Bo bezpieczeństwo, koleżanko i kolego,
Nie ma w świecie przecież nic ważniejszego.
Po trudnym dla nas wszystkich roku szkolnym życzę Wam wspaniałych przygód w atmosferze radości i bezpieczeństwa.
Wakacje to dobry okres po to, żeby wyjechać, odpocząć, zabawić się, ale też trzeba pamiętać o swoim bezpieczeństwie w trakcie tych wyjazdów, zabaw. Pamiętajcie o tym, że czas wyjazdu powinien się wiązać z czasem powrotu, bezpiecznego powrotu z waszych wakacji. I tutaj Ostrołęckie Centrum Kultury i jednostki wszystkie, które z nami pracują, na was czekamy. Wyjeżdżajcie, bawcie się dobrze i bezpiecznie wracajcie do nas. Czekamy na was.
Kultownia jest dla Was zawsze otwarta.
Nie tylko w roku szkolnym, ale i w wakacje.
Wracajcie do nas bezpiecznie.
Pamiętajcie, bądźcie ostrożni i uważajcie na siebie.
Wróćcie do nas bezpiecznie.
Za chwilę mamy wakacje, wypoczynek letni nad wodą, słoneczko. Aby było przyjemnie i miło, korzystajmy z kąpieli tylko w miejscach strzeżonych, tak żeby z wakacji wrócić bezpiecznie, zdrowo. Pamiętajmy, tam gdzie ratownicy, tam jest bezpiecznie i tylko tam korzystajmy z kąpieli.
Jednym z priorytetowych zadań policjantów z Komendy Miejskiej Policji w Ostrołęce jest zapewnianie szeroko pojętego bezpieczeństwa mieszkańcom miasta Ostrołęki i powiatu ostrołęckiego. Tak też będzie podczas tegorocznych wakacji.
Pamiętajcie, aby unikać sytuacji niebezpiecznych i ryzykownych. Bądźcie rozważni, dbajcie o bezpieczeństwo własne i osób w najbliższym otoczeniu.
Niech najbliższe 2 miesiące będą pełne słońca i radości, a w imieniu ostrołęckich policjantów życzymy Wam bezpiecznych wakacji.
Szanowni Państwo, rozpoczął się sezon wakacyjny. Prezydent miasta Ostrołęki, pan Łukasz Kulik, dba o Państwa bezpieczeństwo w przemieszczaniu się na wakacje, podczas korzystania z atrakcji, jakie mamy w naszym mieście Ostrołęka. Specjalnie dla Państwa w czasie sezonu wakacyjnego uruchomiliśmy specjalną akcję kierowania ruchem po to, by Państwo mogli bezpiecznie, w miarę sprawnie i szybko wyjechać i wjechać do miasta. Ratownicy i obsługa plaży miejskiej czy innych obiektów kultury, sportu dbają nad Państwa bezpieczeństwem, ale również prosimy Państwa o przemyślane korzystanie z tych obiektów, o rozwagę i przede wszystkim o korzystanie z tych dobrodziejstw naszego miasta w sposób bezpieczny. Życzę bezpiecznych i udanych wakacji.
Dzień dobry, Jan Ostrzegalski, profesor.
Dzień dobry, Jan Ostrożnicki, docent. Kochani, co roku wiele mówi się o bezpieczeństwie podczas wakacji, a i tak we wrześniu docierają do nas smutne informacje.
Dlatego postanowiliśmy połączyć nasze siły, Zespół Szkół Zawodowych nr 2, a także Kultownia OCK i stworzyć wspólny projekt Na wakacje wyjeżdżamy, bezpiecznie wracamy.
Do tej pory taki projekt był robiony stacjonarnie, ale że ten rok jest inny niż poprzednie, to postanowiliśmy, żeby zamieścić to w sieci. Dzięki temu będzie większy zasięg i efekt widzieliście przed chwilą.
Mamy nadzieję, że taka forma dotrze do Was w sposób, przystępny i może chociaż odrobinę przyczynimy się do tego, że tych doniesień będzie mniej, a może wcale.
I tego sobie i wam życzę.
Profesor Jan Ostrzegalski
i docent Jan Ostrożnicki.